Ahoj, to ja, Krzysztof Wysocki.
Cześć, tu syntetyczny Krzysztof. Zastępuję prawdziwego Krzysztofa, któremu bardzo popsuł się głos. Wróci do nas za jakiś czas. A teraz do rzeczy. Podcast Biznesu Bez Stresu, 11 października 2021 roku, odcinek 139. Sprawdź, czy jesteś prorokiem. David Allen, twórca metody Getting Things Done, proponuje następujące, ciekawe ćwiczenie. Otwórz swój kalendarz, przejdź o jeden miesiąc do przodu, czyli jeśli dziś jest 11 października, przejdź do 11 listopada i wpisz pod tą przyszłą datą następującą informację. W ciągu ostatniego miesiąca wydarzyło się coś, czego nie przewidywałem, co zmusiło mnie do radykalnej zmiany moich planów. Zrób to i za miesiąc sprawdź, czy jesteś prorokiem. Dlaczego to ćwiczenie jest takie ważne i pouczające? Dlatego, że wiele metod zarządzania czasem kładzie bardzo duży nacisk na precyzyjne planowanie przedsięwzięć. Nie dość, że poszczególne zadania, od pierwszego do ostatniego, muszą być dokładnie zdefiniowane, to dodatkowo należy im nadać odpowiednie priorytety i sztywne terminy realizacji. David Allen uważa, a ja się z nim zgadzam, że zarówno nadmierne, jak i niedostateczne planowanie jest szkodliwe. W kwestii fatalnych skutków niedostatecznego planowania wszyscy się raczej zgadzają. Natomiast wielu ludzi uważa, że nadmiar w tym względzie nikomu jeszcze nie zaszkodził. Otóż zaszkodził, ponieważ w ten sposób traci się czas i jak pokażę Ci za miesiąc powyższe ćwiczenie, na Twojej drodze zawsze, prędzej czy później, pojawią się przeszkody, które zmuszą Cię do zmiany precyzyjnie wycyzelowanego planu. Ile zatem planowania to nie za dużo i nie za mało? Jaki jest złoty środek? Według Davida Allena planować powinieneś tak długo, jak długo dany projekt nie daje ci spokoju i koła trzęsie po twojej głowie. Oznacza to bowiem, że na tym etapie nie wyklarowałeś jeszcze wszystkiego, co należało wyklarować. Pamiętaj, że rzeczywistość jest zbyt krnąbrna i leniwa, żeby dostosowywać się do twoich planów, więc nie poświęcaj im więcej czasu, niż na to zasługują.
How long can I wait for you? How long can I wait for you? How long can I wait for you?